Temat z TikToka: nie osądzajmy pochopnie, analizując wcześniej nasz osąd w oparciu o fakty, a nie słowa, bo może to być źródłem cierpienia dla innych. Nie osądzajmy pochopnie, ulegając chwili. Chwila, moi drodzy, sześć minut sobie dam, tak? Chwila, moi drodzy, to nie jest całość. I to powinno być już sprawa na tym etapie jasna, tak? Można sobie wpisać, tak? Chwila to, to nie całość, tak? To nie całość. Chwila to nie wszystko, tak? To nie wszystko. Tak, moi drodzy, chwila to nie jest całokształt twórczości, tak? Chwila jest poddana emocjom, chwila jest poddana uczuciom, chwila jest poddana chwili. <laughs> W tej chwili się czuję tak, w tej chwili przeżywam może kryzys, przeżywam moje, jak może zapaść emocjonalną w tej chwili, może nie mam ochoty, w tej chwili może mi się nie chce, w tej chwili może straciłem motywację do działania, w tej chwili może mam jakiś lekki upadek myśli i depresję, w tej chwili może przechodzi przez mój umysł fala negatywnych emocji, negatywnych odczuć. W tej chwili mam jakieś chwilowe <laughs> załamanie, w tej chwili mam jakiś chwilowy, negatywny odbiór drugiego człowieka i świata. W tej chwili mam ból głowy i, przez, i dajcie mi święty spokój, nie będę dyskutował, nie będę rozmawiał, nie będę dawał, tak? Nie będę się dzielił. W tej chwili chcę się zamknąć, chcę się wyizolować, chcę się, chcę odpuścić, chcę dać sobie spokój, chcę e, powiedzieć wszystkim bye, zostaję sam, tak? W tej chwili e, jestem zmęczony, mam dość. W tej chwili e, upadłem. <laughs> Po, po katolicku, po chrześcijańsku. Upadłem pod krzyżem mojego życia, pod cierpieniem, które niby wszechświat nie daje nam takiego, żebyśmy nie znieśli, ale czasem przesadza, <laughs> tak? I upadamy, tak? Czyli widzicie, są chwile, to są chwile, chwile przelotne. Kto to śpiewa? <laughs> No słynny yy, Zenek, tak? No właśnie, chwile są ulotne jak, jak motyle, tak? I co? My też mamy być tym lekko duchem jak ten motyl, tak? Yy, przytyłem i nie jestem motylem, czy jak to tam było? Motylem się stałem, tak? <laughs> No więc nie podejmujemy te decyzje, nie podejmujemy te decyzje jak motyle, tak? Bo, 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 z tego, bo z tego będzie tyle. <laughs> Bo z tego będzie figę. Są, w, są we wrześniu, jak się jedzie do krajów śródziemnomorskich, można sobie nazbierać, rosną w rowach. <laughs> Zbierałem.
No właśnie, <laughs> tam wiele rzeczy rośnie, tak? W rowach. <laughs> U nas w rowach nic nie rośnie, oprócz jakichś wierzb, <laughs> które płaczą nad losem. No właśnie. Tym, y, tych y, osób, które w tym przypadku przez te chwilowe decyzje y, zostały skrzywdzone. Dlaczego? Bo zgromadziły pakiet wspaniałych uczuć, pakiet wspaniałych emocji, pakiet wspaniałych możliwości, budowały marzenia, budowały przyszłość, budowały szczerze yy, współ, wspólną drogę, tak? Budowały szczerze jakieś yy, w sobie piękno na temat danej osoby, tak? Wow, zauroczyły się, zakochały się. Uuu. I tu taka chwila. <laughs> I czar, tą, pryska. Tak, no właśnie, moi drodzy. <laughs> To jest e, takie troszkę, no, no. Uważajmy na to, tak? Te osoby, które tak robią, tak? <laughs> Bierzmy całokształt twórczości i nie pod pryzmem szukania negatywów, tylko pozytywów znowu. Wcześniejsze te tematy, tak? Co nam da szukanie negatywów, tak? <laughs> Wprowadzimy się jak ten blask mojej e, czer- czerwonej ogrzewaczki <laughs> do piekła, tak? Punk. I jesteśmy w niebie. Znowu naturalny page. Piekło oceny chwili, niebo. <laughs> Niebo na twoich ustach, tak? Niebo na twojej twarzy. No właśnie, twarz ma być tryskać radością. Dla, dlaczego? No bo ocenia, no bo, no bo nie, nie, no bo nie osądza, nie ocenia w ogóle, tak? W ogóle to wpadamy w takie sześć minut, przypominam, tak? Jakieś większe przemyślenia na ten temat, to już konsultacje indywidualne, tak? Też pomoc, pogotowie psychologiczne, proszę bardzo, dwadzieścia cztery H na telefon, tak? Chcecie, mogę zadzwonić do danej osoby i pogadać w waszym imieniu. <laughs> Mogę pogadać w waszym imieniu, tak? Tak jak teraz rozmawiam z wami. Tak, pogotowie psychologiczne. Tak jak czasem z radia dzwonią, tak? <laughs> Kto to, to chyba, chyba jedno z radio tych porannych, tak dzwonią w różnych kryzysowych sprawach. Też mogę zadzwonić, tak? Więc moi drodzy, nie warto. Nie warto dla siebie i nie warto dla innych, bo czy my spotkamy kogoś innego, kto nie wywoła w trakcie, w jakimś momencie, w jakiejś chwili złe odczucia w stosunku do siebie? Pewnie, że spotkamy. Nie ma takiej możliwości, żeby nie było złych i dobrych chwil w naszym życiu. Nawet tych, w tych oficjalnych przy, przysięgach też jest na dobre i na złe, więc, więc radzę, żeby, żeby w tym temacie tak właśnie e, trwać. Złe chwile e, prze, przeciągać na, na dobre. Złe chwile niwelować tymi dobrymi, które wydarzyły się w naszym życiu, a z dobrych się cieszyć. Dziękuję.